Jestem przedstawicielem Fundacji Zustricz z Krakowa, która łączy społeczność ukraińską w Krakowie, ale nie tylko w Krakowie, w Małopolsce. I teraz realizujemy projekt finansowany z programu Aktywni Obywateli, projekt Idź, Informuj, Działaj, Zrozum Własnym Głosem, w którym realizujemy, prowadzimy punkt wsparcia dla migrantów, głównie z Ukrainy, ale nie tylko, bo ostatnio też przychodzą do nas osoby z Białorusi, którzy mają różne, różne problemy, różne, z różnymi trudnościami. Spotykamy się, prowadzimy wsparcie psychologiczne, też wsparcie prawne, współpracujemy z Państwową Inspekcją Pracy w dotyczącym prawa pracy i negatywnych zjawisk, które w tym zdarzają się. Współpracujemy z Urzędem Wojewódzkim, z Urzędem Miasta, ale też z policją, z którą na przykład teraz będziemy prowadzić też warsztaty, szkolenia dla policji, uwrażliwiając na temy różnic kulturowych, bo też ostatnio mieliśmy przypadek osoby pobitej w tramwaju, która była później obciążona jeszcze mandatem za zatrzymanie, nie, nieuzasadnione zatrzymanie pojazdu. I zrozumieliśmy, że to też jest wymagane trochę zwrócenia uwagi na takie różnice kulturowe i w ogóle na same podejście policji do tematów nowych mieszkańców Krakowa. Bo w Krakowie społeczność ukraińska, zwłaszcza migrantów, jest już ponad dziesięć tysięcy, ponad dziesięć procent mieszkańców. Prowadzimy klub psychologiczny, Klub Kobiet, który działa wspierająco dla kobiet. Także współpracujemy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w temacie dotyczącym przemocy w rodzinie, niebieskich kart. Próbujemy znaleźć rozwiązania, jak wspierać rodziny doświadczające pomoc. Też prowadzimy edukacyjne zajęcia, warsztaty, zwłaszcza wspieramy asystentów międzykulturowych w szkołach oraz prowadzimy warsztaty dla kadry pedagogicznej w szkołach dotyczące właśnie wsparcia dla dzieci z Ukrainy, których w szkołach krakowskich jest około trzech tysięcy i którzy mają różne trudności powiązane jak z adaptacją, ale te, też na przykład z przemocą rówieśniczą czy z innymi formami dyskryminacji.
Oraz też prowadzimy taki rozmowny klub języka polskiego, bo zapotrzebowanie w zrozumieniu jest bardzo duże. Dlatego prowadzimy to regularnie od dłuższego czasu i jest duże zainteresowanie i widzimy potrzebę takich działań. Dla nas jest bardzo dużym wsparciem w tych działaniach, co robimy, dlatego że działamy od szesnastego roku i od tego czasu dużo jakby rozwinęliśmy swoje działania i w różnych kierunkach działamy, natomiast jest olbrzymim wsparciem, dlatego że tematy praw człowieka, dyskryminacji, ale też wsparcia adaptacyjnego, psychologicznego dla tak dużej rzeszy nowych mieszkańców Krakowa jest niesamowite ważne i widzimy jakby te nasze działania, że jednak coś zmieniają i w, i w podejściu instytucji na przykład do tematów i w szukaniu nowych rozwiązań. Dlatego uważamy, że zasługa tego programu w rozwoju takiego społeczeństwa obywatelskiego jest niezastąpiona.